Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Wybierz Kartę. Dzisiejsze pytanie nadesłane od pani pewnej to, czy w tym roku zarobię dużo pieniędzy? Zatem zaczynamy bez zbędnego gadania. Jedyneczki. Czy jedyneczki zarobią w tym roku dużo pieniędzy? Czy jedyneczki zarobią w tym roku dużo pieniędzy? Czy zarobią? Czy zarobią? No, jedyneczki potrafią zarobić, tak, zdecydowanie. Karta Maga mówi o tym, że macie w sobie siłę i moc, macie wszystko to, czego potrzeba, macie narzędzia w dłoni, żeby osiągać sukcesy. Jesteście mistrzami, mistrzyniami w swoim fachu, w swojej dziedzinie, także jak najbardziej. Tylko żeby nie burzyć tego, co już zbudowaliście, zbudowało się do tej pory, żeby nie burzyć struktur, na których się opieracie, żeby nie odchodzić z pracy, nie wy-, wy-, trzaskać drzwiami, nie wypowiedzenia nie rzucać, tak, żeby na spokojnie do wszystkiego podchodzić bez emocji. I trójka buław to jest karta patrzenia perspektywicznego w przyszłość w danej pracy, to jest karta satysfakcji, ulgi, radości, szczęścia, również silnego przyciągania seksualnego, także generalnie wszystko wygląda bardzo dobrze, także jak najbardziej zarobicie dużo pieniążków. Teraz, teraz dla dwójeczek. Czy, czy dwójeczki zarobią w tym roku dużo pieniędzy? Czy dwójki zarobią w tym roku dużo pieniędzy? Czy zarobią? Czy zarobią? No tak. Wow, najlepsza karta w kwestiach zawodowo-finansowych, dziesiątka denarów, super. Dziesiątka kielichów również, miłość, wsparcie, rodzina, od rodziny możecie dostawać wsparcie, jeśli chodzi o pieniążki również, ale także emocjonalne. To jest czyste szczęście, będzie rodzinna, fajna atmosfera w waszej firmie, czy gdzieś tam w miejscu, w którym pracujecie, będzie po prostu szczęście. Tylko musicie dokonać jakiejś wewnętrznej transformacji, żeby przyciągać te pieniążki, a nie odpychać, bo one same będą do was lg-, lgnęły, ale żeby być może nadmiernie nie wydawać albo coś takiego, bo tutaj jakaś transformacja musi się zadziać, ale jest dziesiątka denarów, najlepsza karta w kwestiach zawodowo-finansowych. Ona mówi o bardzo dużych korzyściach materialnych, o budowaniu czegoś na stałe, a przynajmniej na lata, o konkretach, o stabilizacji, o poczuciu bezpieczeństwa ogromnym, także jak najbardziej dwójeczki zdecydowanie zarobią dużo pieniędzy w tym roku. No i trójeczki, czy trójeczki zarobią w tym roku dużo pieniędzy? Czy trójeczki zarobią w tym roku dużo pieniędzy? Czy zarobią? Czy zarobią? Czy zarobią? No. Mo-, może być chwilowe rozczarowanie, aczkolwiek będziecie do tego dochodzić. Karta Maga mówi o tym, że jesteście mistrzami, mistrzyniami w swoim fachu, w swojej dziedzinie, że macie narzędzia w dłoni, żeby osiągać sukcesy i będziecie te sukcesy osiągać, tylko podejmujcie mądre decyzje, żeby nie działać pochopnie, pod wpływem impulsu, czy jakoś tak nieintencjonalnie. Działajcie rozsądnie, logika, analiza, twarde dane, tym się trzeba kierować, żeby nie było rozczarowań, poczucia krzywdy, również nie noście w sobie poczucia krzywdy, e, jakiegoś poczucia smutku, bo to będzie niekorzystne. Przeczekajcie niekorzystny okres i nie, absolutnie żadnych kompleksów, żadnego smutku, żadnego poczucia bycia gorszym, być jesteście super fantastyczne i wierzcie w siebie i wtedy jest szlifowanie, Tego, co posiadacie, czyli będziecie sobie zbierać pieniążki i będzie szlifowanie w ósemce denarów, budowanie czegoś, koronkowa praca, ale szczęście. Także jak najbardziej. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie wszystkim, życzę wszystkiego co najpiękniejsze. Jeśli macie jakiekolwiek pytania albo y, tematy, tytuły na Wybierz Karty, to ja zapraszam serdecznie do kontaktu. No i cóż, trzymajcie się, buziaki, do usłyszenia, do zobaczenia.